Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj mamy kochani co? Mamy premierę krzyżówki XXL. Tak naprawdę to wznowienie tej krzyżówki, bo może jeszcze gdzieś ją można dostać. Zobaczcie, ta krzyżówka wygląda tak sympatycznie, ma takie pastelowe kolory, róż i niebieski z zieleniem. Kochani, na dzisiejszy draping mam 3 sztuki. Oczywiście wydrapane częściowo, no bo przecież znając mnie, to bym połowę liter zgubiła, o ile ich na pewno nie zgubiłam, pewnie, bo każdy gubi, bo można dostać oczopląsu. Kochani, legenda wygranych jest taka sama jak w poprzedniczce, czyli nic się nie zmieniło. Mamy 12 stopni wygranych od 10 do 150 tysięcy. Oczywiście trzeba znaleźć 3 słowa. To jest już wygrana 10 zł. No i 10 słów mamy 150 tysięcy. Ja Wam życzę, kochani, po 10 słów. Mogłaby już w końcu paść jakaś fajna wygrana na tym kanale, na Waszych kanałach, bo po prostu no słabiutko. No dobra, ja mam, kochani, 3 sztuki, czyli 30 zł wkładu. Nie będę przeciągać, bo po prostu szkoda czasu. Zostawiłam po 2 literki. Mam krzyżówki z numerem 1, 25 i 2. No i zobaczymy sobie, kochani. Tutaj mamy w jedyneczce mamy jedno słowo tym, w drugiej krzyżówce mim i nic poza tym. Także szału nie ma. Dobra, szukamy sobie teraz literki następnej, a będzie to literka W. W bonusie brakuje nam B, no ale zobaczymy. Chciałabym, żebyście dobrze widzieli, może ja to przybliżę, będę przesuwać. No to szukamy W. Mamy tutaj. Gdzieś mamy tu jeszcze W. Coś czuję, że te krzyżówki nam szybko pójdą. Tu mamy W. Dalej nie ma. Mam nadzieję, że nie zgubiłam żadnych liter. I tutaj szukamy też W. Tu mamy W.
I to by było na tyle. Szybko poszło. Dobrze, teraz mamy literkę ostatnią w tej zdrapce. O, literka A. No szkoda, że nie ma B, bo byśmy mieli, kochani, słowo bonusowe. No ale nie ma. No dobra, szukamy sobie A i zobaczymy, czy utworzą nam się jakieś wyrazy. Tu mamy A. Literki N nie było. Jeszcze sobie będziemy sprawdzać po kolei. Tu jest A. Tutaj też. Ale nam się tutaj nic nie utwarza. Dobra. R nie było. N nie było. J nie było. O nie było. Dobra. Teraz mamy drugą. Szukamy A. Tu mamy. Tu jest A też. Czyli tutaj też nie mamy, nic nam się nie utworzyło. No i w ostatniej krzyżówce tu mamy A da wyraz. Tu mamy też A. Tu mamy A. No ale już nam się chyba nic nie utworzy. J nie mieliśmy. Ot mamy wyraz drugi. Izak. Ada. No i to by było chyba na tyle. No tak. Sprawdźmy sobie kontrolne jeszcze. Bardzo fajna warstwa ścieralna jest tutaj tej drapki. Bardzo delikatnie wszystko schodzi. No niestety mamy PU, czyli nie udało nam się. Sprawdźmy sobie teraz tą. Literki F nam brakuje. Tutaj mamy, na tej drapce mamy, kochani, właśnie, tu mamy wygraną, bo mamy set, dog i dzwon. Także jedna jest na pewno wygrana na 30 zł. Dobra, więc szukamy następnej literki. Literka H. Mam nadzieję, że dobrze widzicie.
Tutaj nie widzę. Tutaj, tu mamy literkę H. Ta krzyżówka jest bardzo długa, dlatego tak ciężko ją w kadrze zmieścić. No ale cóż. Dobra, tutaj nie mamy. No i ostatnia literka, kochani, to będzie literka I. No i szukamy. Tu mamy I, tutaj, tu, tu mamy wyraz następny, cis, czyli tu mamy 4, to mamy 20 zł. Dobra, szukamy w drugiej i mamy drugi wyraz, ale wyraz normalnie Eurypides. Nie wiem, co by to oznaczało. Tu mamy I. I to by było na tyle, czyli dwa wyrazy. No i trzecia. Tu mamy I. Tutaj. I to by było na tyle. Dobra, sprawdźmy sobie kontrolne. Mamy D, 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 czyli w tym przypadku mamy 20 zł, chyba że coś zgubiłam, ale chyba nie. Dobra, czyli tu mamy dwie dyszki, no to już jest super. Większa połowa zaliczona. W tej krzyżówce mam Neodog, Leaf, Zdun, a tutaj jest Bóg. Także też nam brakuje trochę, choćby po jednym wyrazie. Dobrze, i tutaj mamy, kochani, literkę, którą będziemy szukać, to literka C. W bonusie już nic nam się nie uda wyczarować. Tu mamy C. Tutaj C. Także C to by było na tyle. Dobrze, w następnym tutaj mamy, o, będziemy mieli wygraną też, zobaczcie, bo mam C, lodowiec, wyraz. Tutaj też nam się zwróci. No i super, bardzo fajnie. Bardzo, bardzo fajnie, cieszę się. W najgorszym wypadku będziemy mieli 0. Czyli mamy 3 wyrazy i już mamy dyszkę. Dalej szukamy literki C.
Tu mamy. Dobrze, i w ostatniej C, C. Tu mamy C. I tylko tutaj. Dobra. I ostatnia literka to literka M. No dobrze, kochani, szukamy literki M. Tutaj mamy, tu, a Y mieliśmy. Nie, Y nie mieliśmy. Tu jest M. Dobra, to by było na tyle. W tej literka M. Tu mamy, ale to nam nie daje wyrazu. Tu mamy M. Tu jest też. No ale to by było na tyle, czyli raz, dwa, trzy wyrazy. No i tu szukamy ostatniej M. Mamy tutaj, tutaj, tu mamy wyraz. Meble. Dobrze. Bóg. Będzie jeszcze jeden wyraz. No nie, nie mamy. No dobrze, sprawdźmy sobie kontrolne. Tutaj mamy P, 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 tak. No PP w tym przypadku wypadałoby, że to jest 10 zł. Czyli kochani, na 30 zł mam dwie zdrapki, które wygrały i dały mi 3 dyszki. Czyli draping mi się zwrócił. Ta jest przegrana, także nic nie szkodzi. Uważam premierę za zaliczoną. Na 30 zł wygrane mam 30 zwrotu. No i to by było na tyle, kochani. Ja Wam życzę, aby Wasze premiery wyszły dużo, dużo bogatsze, na plus. Ja mam na zero, więc mnie to bardzo cieszy. No i do usłyszenia, kochani, do następnych odcinków. Buziaczki, pa!